Siema, a dzisiaj pokażę wam, jak grać pro Fortnite. Zostawcie lajka, suba po więcej takich materiałów. No ale dobra, mapka, na której będziemy się rozgrzewać, jest oto ta mapka. Wbijamy. I najbardziej wam pokażę jeden z tych trybów, które my tam się rozgrzewamy. A potem pokażę wam, co gram. Widzowie, możecie pochwalić się w komentarzach, ile macie pera. No i co? Zaczynamy. Z tych pięciu trybów nie, na starcie na pewno nie wybieracie edity. Moim zdaniem o te piękne edity, na przykład one edity, to nie mają sensu. Nie, one nie mają sensu jakby. I idziemy na free builda. I zobaczycie, jak gram na starcie. Widzicie? Gram tak, bo jestem nierozgrzany i dopiero wstałem. Potem idziemy sobie, widzowie, na inne mapki na przykład. Ja najpierw idę na przykład na Pit Control. Zobaczycie tylko jakieś fajne, jakieś fajne pizzy. O Jezus. No dobra, idziemy teraz sobie. Potem, po rozgrzewce, na pewno nie idziemy na edit, na pewno nie. I możemy iść na aima. No jeszcze inne ćwiczenka, ale już nie przedłużajmy dla was, widzowie. Idziemy na, na to, Co robię po gierce. No więc dobra, normalnie ja idę jeszcze na, jak to ja lubię, idziemy na, idziemy na dwa v jeden, ale ja to, na przykład na takie, ale ja tu dzisiaj pominę już i pójdziemy na rankeda. Oczywiście pewnie zapytać, ej, to nie gra tak pro, no teoretycznie tak, teoretycznie nie, no jeśli idziemy na solo, to i możemy zagrać, pewnie będzie, no nie musimy i pewnie powiedzieć, ej, ale pro nie tylko gra te rzeczy, no właśnie, pro też ma inne rzeczy, o którym opowiem wam w innych odcinkach, bo tak to by było tego za dużo. Na przykład jak grać late game, jak analizować gierki, czym popełniasz błędy. Tego nie powiem w tym odcinku, tylko zagram jeszcze dla was rankeda. No i co? Zobaczcie, jak mi pójdzie. E, chciałem wam widzowie powiedzieć, że na przykład gdzie najlepiej polecić podczas busów, to będzie też w następnych odcinkach. No i co? Ja lecę na swojego spota. Jesteś w dupie, wiesz? Odbijaj. Co nie odbija? On jest debilem? Opa. Mega potion. Jest pięćdziesiąt graczy, bardzo ciekawy. No, dlatego to jest jak właśnie diament dwa, trzy, elita, czasem Unreal tu jest, ale to jak jest rano. Ja nie wbijam po prostu, wiecie. Nie chciało mi się. Dlatego ja bardziej tu się rozgrzewam, bardziej gram, nie wiem, na Unrealach z ludźmi, na których nie wbijam tak procent, nie wbijałem. I widzowie, na przykład, no mój lód nie jest idealny, teraz nie będziemy mówić, że jest idealny, no poza Sentinelem to karabinek jest gówniany. Więc lecę na tą miejscówkę, jeśli tu nikogo nie ma, jeśli ktoś jest, to go rozwala. No nikogo nie ma, więc ja sobie biorę bardziej amunicję, wszystko, tutaj tararara, amo, amo, minis, rotate.
I teraz widzowie zagram double pompą. No ten loot jest najlepszy w tym momencie. I zgadnijcie, jaka... Możecie zgadnąć, ile mam P R w komentarzu. Przypominam. Osoba, która pierwsza zgadnie, dostanie komentarz i serduszko ode mnie. A inna osoba też dostanie serduszko, ale bez komentarza. Widzowie, problem jest na Diamencie dwa, że jeśli nie polecisz na miejscówkę, to nie masz fragów, nie? Jakby jesteś top trzydzieści, nie? Te, takie gierce na turnieju byłoby w pięćdziesiąt sześć osób. A na przykład tam się klepie, to mogę w nim lecieć, nie? Dobra. Unreal, widzicie? No właśnie, dlatego mi takie coś na Unrealu to już trochę mi to bez różnicy, czy jak gram na Unrealu, czy na, nie wiem, czy na jakimś diamencie, bo i tak mam Unreala rano. Plus jeszcze ten Unreal się nie rusza, więc chyba ukradł klawiaturę kompa bratu. Ten Unreal też się nie rusza, no widzicie, no jakby po prostu to nie jest dla mnie trudne, nie, żeby tak robić Unreala, no bo Unreal będzie na się list, e, Unreal to taki pro. Bo Unreala w tych czasach może mieć każdy, kto po prostu gra, nie? Gdzie on jest? Tu box. O kurwa. Dobra, on dobrze pikuje, on jest dobry.
Albo jednak nie aż taki dobry. Się wydawał się dobry, ale... Ja zabieram tę koronkę. Wyrzucę, bo ona jest bardzo niepotrzebna. Czy on coś miał ciekawego? Chyba nie. Bo to double pompa jest goated, nie? Ona jest legalna, nie została wycofana. Znaczy ona jest dobra na blisko, nie? Bo bo ona jest gówniana, więc na przykład no mega łatwo się robi fragi, nie? Elity, to tak samo bym miał taki sam poziom na... Czy wbijał? No nie wbijałem do tego na takiego słabą rangę. Jedynie co to ci Unreali mogą się pochwalić, że po prostu umiał sobie raz zagrać, nie? Lecę na tą skrzynkę B. Nie wiem, co to rewolwer mi wypadł. Mega, mega Fortnite, nie? Drzewa nie dają maca. Drzewa nie dają maca, typowy Fortnite. Ej, far, fajnie sobie farmię. Mega. Mega można sobie pofarmić. O, te daję. Myślałem, że te jeszcze nie będą dawać. Jakieś tam strzały są. Czyli ktoś jest, czekajcie, przesuwam się. Spray za trzy, dwa, jeden. On gra minigunem. Myślę, że na miniguna się nie opłaca wjechać, nie? Jest takie przysłowie. Minigun to nie broń, minigun to zabójca. A gdzie jest jeszcze przysłowie? Batman to nie skin, Batman to goat. Więc on się leczy, nie? On będzie grał z miniguna gościu?
No gościu coś tam potrafił, co nie to, ale widać, że to taki poziom bardziej grania sobie for fun w tą grę. Ja się ogólnie gościu nie był dobry, tylko po prostu walnął mi rewolwer walnął za czterdzieści, więc to tak jakby... Też miał taktykę rewolwera mi dać, ale... Miałem mu full boxa, więc no w sumie. No i widzicie, ten drille są słabiej. No, to jest taka, taka prawda. Jakby... Małysza walnąłem. O, medale, mogę w medalem wlecieć, myślicie? Co się medem datuje? dziesięć chyba niby nie jest dużo, widzowie, ale dla mnie to jest dużo. Dobra. Gdzie jest ten medalion? Medalion sprawdza. Aha. O, fajny jesteś. O, tam jest, dobra, widziałem go. O kurwa. Dobra, robię boksa. Chodzę na drugiego boksa. Naucz się grać. Naucz się grać, no jakby nie ten ślizg. Nie no dobra, siódme miejsce widzowie, jakby... Top siedem i możecie ocenić, czy jestem botem, czy jestem dobry. Daxik trójka. Mm, nie wiem w ogóle, co to za ranga, bo widać, że gościu nie ogarnia, tylko po prostu spamy z minigana do mnie i potem walnął mi pompę laki dzięki ślizgowi. No widzicie, no ja mam też tutaj dość dobrych graczy. I co? Na dzisiaj to tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, jak na przykład grać Night Game, analizować gry, zostawcie lajka, suba i pamiętajcie o kodzie BATMAN w sklepie Fortnite.